Hola amigos, z tej strony Pluszer. A to kolejna nowa seria, jakby co Soul Knife'a dalej nie będzie, ale zaczniemy od tej serii i tą skończę na sto dwadzieścia procent, bo mi się pierwsza część podobała. Super Fancy Pants Adventure gra się nazywa. Widzę, że mamy ludka swojego. Okej, tym się steruje, skacze, kuca, ten, no kuca. Uuu! A tego w pierwszej części nie było. Się biło. Okej, cyk. A tu się tworzy. Okej. Loading screen. Nieźle, nieźle, nieźle. Nagrywa się? Nagrywa, dobra. Hey big bro, look outside, the rain's finally stopped. Mhm. Widzę też, everything's different. Wszystko jest dziwne. Co? Co takiego dziwne? Zgłosiłem trochę grę. No, rzeczywiście. Gdzie ona? Under the house during the storm. Okej. Jedziemy. Cyk, złapałem, dobra. Idziemy. Czyli co, musimy ją złapać, czy jak? Nic mi na samym początku nie było przedstawione kompletnie. Basement Spire, travel, don't... No. Gówno, nie przeczytałem. Nie. Nie, właśnie nigdy nie wiem, nie wiedziałem, co to jest w ogóle. To co zbieram, no ale coś chyba się na to przydaje. Dobra, wyproduję. Kiedyś na pierwszej, w pierwszej części trzeba było skakać na te pająki. A teraz można je lać ołówkiem. To co? Co? O chłopie. Wow. Jest taki mocniejszy atak. Patrzcie, jeśli się tak leje. To jest tylko taki o, szybszy, a jak się przytrzyma, to jest mocniejszy jakiś. I rzeczywiście, bo nawet to poleciało daleko, ho, ho. I o, nowi ludzie, znaczy wro-, wrogowie nowi. Chodź się bić. Nara. Co? Aha.
Okej. Chodź, no, dobra. Cyk. O. Pięknie, złapałem. Przez chwilę mi się zdawało, czy oni mieli inną minę. Aha, ja teraz tam nie... Chociaż... A nie, da się, da się, da się. No. Okej, git. Q do pudełka. Yy, aha. U. Coś zdarzyło. Przez chwilę. Nie ma co te wszystkie. Game. Nie, nic nie piszę na temat tych gwiazdek. Się to nie chcę gwiazdki nawet zdobyć. Jest! Proszę bardzo. Skacz wyżej. Zaskoczyłem wyżej. Tam pisało. Znaczy, teraz było tak. Yy, yy, te. W pierwszej części na te pająki trzeba było skakać. No i teraz można, ale mi się ten sposób bardziej podoba lania. O, to co? What? O kurde! Ja, to jest rozpęd, rozpędział. Dobra, nieważne. Jedziemy dalej. A co tu? Aha, dalej za, za tło wskoczył. No nieźle. Okej, jesteśmy. Ojej, tu jest gość. Uj, pierwszy strzał. Jest, zdziwiłem go. Ale kurde, dostałem pierwszy raz. Ty. Odnowiło mi się życie. Kurde. No. Ty. <laughs> Idealnie. A to ja znam z poprzedniej części. Z poprzedniej części. Nie. Jestem asasynem jeden. Dobra. Uuu.
To się niszczy, to się niszczy. Jak ja to uwielbiam kopać. Czekaj, czy ja mam to tam... Ej, ej. Nie! Nie! Nie wybijaj tego! No ja pierdzielę, wybił. Dobra, nieważne. Sup. <laughs> Czekaj, bo mi coś zostaje. Hold down while moving backwards to roll. Okej. No, szybciej zlecisz. Wow! Patrz. Cyk. Nieźle. Hold down while running to snipe. No, wow. Fajne. Naura. Można go jeszcze bić. Ale to... Już zniszczony. Aha, dobra, dobra, dobra. Tak. No, mm. Złap się tej ściany. No kurde. O, dobra. Już to tak porobiłem. Nie! Nic nie wziąłem. No shit. Dzisiaj ogółem to tak odcinek piętnaście minut będzie trwał. Wow. Okej. Okej. Coś złapałem, tego nie wiedziałem co. Aha, kolejny etap, okej. Teraz dziesięć minut. Bez dwóch. Bez półtorej dokładnie. A, pamiętam. Ło, się rzucił. Do widzenia. Dobra. Naj, w powietrzu chciałem. A, wiem. Trzeba się rozpędzić.
Nie to! Ojej. Żebym kliknął tu, nie? W sensie... Wiedziałem, żebym timingował to, no. To widzę, dostałem i nadal życie mam pełne. Hmm. Dziwne. Ale żyję jeszcze. Tylko... Kurde. Jedne... Dobra. Zabiję ich tego. Tamtego idę. No i okej, nie złapałem wszystkie. Uuu. O, może tu życie się nie traci. A nie, bo tu nie ma double jumpa. Ej, ej. To se, to se, dobra, trudno zrobić. Nie. U, dobra. Nie, nie mogę, nie, nie, nie. Dobra. Troszeczkę idę się tam i pyk. Tak, gówno robię. Jedziemy dalej. Uuu. Witam. Pyk, pyk. Tu. Okej, to była dziura. Już nie wiedziałem, czy jest dziura. Powoli zaczyna być trudniej, nie? To już jest dziura. A czekaj, bo to był koniec. Hm. To nieźle. Ojej. Nie. Co? Mu całe życie zdziwiłem. Nie. No już ja pierdzielę. I są drzwi. Tak jak dawniej było. Aha, to się nie da skoczyć. I to. Dobra, są te drzwi. Co mi one dadzą?
Co? O lol. Ale... Dobra, chodź. Nie! Cztery życia tylko. Ale... A, dobra, trudno. Mam to gdzieś. Ja pierdziulę. Pierwszą część grałem na kompie, także... Ech. Także nieźle. Uuu. Ej, to samo. Co tam wcześniej. No, do widzenia. Mogę to złapać? Tak, mogę. Ale... Aha, poruszać się nie mogę na tym. Na tych... Nie, wracaj. Jest. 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 Jest! Złapałem. Cyk. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Okej, dobra, pająki. Okej. Pająkowi na łbie stanąłem. Dobra, cyk, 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 dobra. Idziemy. Uj, uj, uj. Tu są te, te, nie zauważyłem je. A. No, przecież kliknąłem atak. Do widzenia. Ludzie. Ale ja teraz głupi błędy popełniam. Nie, do dziury. Y, ogółem powiem wam tak, że ta gra jest płatna, także... No. Aha, te chyba te kulki mnie leczą. Dobra, no to idziemy. No.
piętnaście minut. No już jest. Dobra. To ostatni poziom i koniec. Kapto... Kabo... Kabutail? A to ona! You get down here the instant young man. Tak. Don't make me send my brother after you. Okej, chłopie. Aha, czekaj, czekaj. No kurde mać. Przeleciałem. Coś nie. Tu nie ma nic. Tu co? Hmm, tu się nie dostanę. Coś, co to jest w ogóle? Tam, czekaj. Suń ta się. Tam jest hak. Się tam mam chwycić, czy co? Aha, jak ja puszczę, to zahamuję. No kurde, za daleko. No, no, jest. Dobrze. Aha. <laughs> Czyżby nowa broń? Pewnie. Thanks, bro. Yy, go on ahead. Dobra. Masz tego kota. Wow! New ability incarnate. Oh. Jak to jest epickie. Łocie, panie. No wiem, no ile razy. No kurde. Tylko... Ale zabawa. O chłopie. Okej. Teraz muszę się tam nauczyć wskoczyć. Jest! Dobra, mam. Ale zabawa, ło chłopie. Nie dość, że broń, długopis to broń, jeśli chodzi biała, to jeszcze można malować, nie?
Cyk. Dobra. Ona jest... Kuźwa, ona jest mocniejsza w ten sposób? Chyba. Potem albo... Aha! A nie, dobra, może nie, aha. Aha. Dobra. A nie! No to by... Dobra. A miał być ostatni poziom, dobra. Yy, to... To jeszcze zakończę ten i tyle. Nie! Nie chciałem jeszcze wskakiwać na to. Nie! Ja, dobra, ostatni level, tyle. Chociaż to dwadzieścia minut. No, no to. Gdzie? Nie, nie. Dobra, także żegnam się z wami. Hola amigos, gracias za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I jeśli tak, to zachęcam do subskrybowania tego kanału i lajkowania. Trzymajcie się. Naura. Hola.